Witaj na mój kanał, drogi widzu. Witaj do następnego filmiku, kolejnego filmiku na moim kanale. Muszę podziękować wam, zanim zacznę ten filmik, bo no wbiliście dużo wyświetleń, fajnie. Mamy już 11 subskrybentów też. Bardzo fajnie to wygląda. Wiem, że tam, nie wiem, 500 wyświetleń to nie jest dużo dla ludzi, ale mi się to bardzo podoba i dziękuję bardzo za wyświetlenia. Muszę też przeprosić szybko, widziałem komentarz pozytywny, bo on nie był jakiś chamski, tylko był bardzo miły komentarz, że muszę popracować nad dykcją. Ja to wiem, ja wiem, dlatego robię filmiki, będę pracował nad dykcją cały czas. Moim jedynym wytłumaczeniem, nie chcę, wiesz, gadać wymówek teraz, ale mieszkam w Anglii 17 lat i jednak więcej mówię po angielsku niż po polsku, moim zdaniem, codziennie, tak mi się wydaje. W domu gadam po polsku, no i z kolegami na przykład na PlayStation, albo w szkole, albo gdziekolwiek. Znaczy nie w szkole, no w koledżu ja mam już 18 lat, więc jestem pełnoletni, ale gadam, wiesz, po angielsku zawsze, więc no jednak zmieniało się, tak? Nie mam najlepszej dykcji, no ale trudno. Dziękuję za komentarz, jestem bardzo wdzięczny za niego i widziałem, że wam się reakcje moje podobają tam po paru komentarzach. Więc wydaje mi się, że będę robił reakcje teraz. Mi też one są, znaczy one się mi podobają, bo nie są jakieś trudne do zrobienia ani zedytowania. I no i podobają mi się do zrobienia, więc dzisiaj oglądamy sytuację z afery budowlanej i jak Wardega wyjaśnia Polaka, bo coś mu się tam pomyliło Polakowi i no lekko nakłamał, więc możemy zmierzać do tego, że jednak Ferrari mówił prawdę o Polaku i no prawda wychodzi na jaw teraz, nie? Że Ferrari miał jednak rację, więc zobaczymy, co się stanie, oglądamy, ja już ten filmik tam oglądałem przez chwilę, więc zobaczymy, co się wydarzy. Tu widzicie, jak widzicie, cofnąłem już sobie do połowy, bo tu się gdzieś zaczyna, jak Wardega kompromituje Polaka właśnie i go rozwala prawdą, więc lecimy.
Sprawy powstało już tyle nieścisłości, że lepiej by było, gdyby ten film się faktycznie ukazał, bo teraz tak, jesteście oskarżani o różne rzeczy.
Ale kto jest oskarżony, gdzie jest oskarżony?
No w internecie.
Nikt o mnie nie powiedział przecież, że ja jestem, że jakoś ten... Gdzie jestem oskarżony? Przez kogo jestem oskarżony?
No między innymi Amadeusz Ferrari.
A to jedyna osoba.
Wykopki.
Gdzie? No stary, nikt nigdzie nie pokazał przecież. Nigdzie.
Na wykopie też, okej, ale nie uważasz, że lepiej by było się
No gdzie no przecież?
I widzicie? Ja nie chcę być jakimś specjalistą od jak ktoś się zachowuje, jak jest zdenerwowany, ale jak ktoś siedzi tak i no ale stary, no i zaczyna pić wodę tak jak on, dla mnie to jest stres i on wie, na co będzie teraz skazany jakby, bo Wardęga na tego nie popuści, nie? Wardęga nic nie popuszcza, dlatego ja muszę uważać w internecie jak coś, jakbym chciał urosnąć i muszę, no nie, no bo nawet jak trzymasz z Wardęgą, to on ci tak cię wyjaśni, więc to jest dobry człowiek, bardzo dobry człowiek, moim zdaniem, potrzebujemy takiego kolesia na YouTubie w Polsce, ale no jest bardzo groźny, nie? Informacje kopie bardzo fajne i szybko, więc no.
Się całkowicie oczyścić i żeby ten film został opublikowany?
Ale ja już to zrobiłem. Ale co ja mam ci dać? Ja nie wiem, ja nawet, stary, wiesz, o co chodzi. Ty mówisz o... To dobra, to film Sylwester Stallone. Kiedyś był gwiazdą no. Pokaż ten film. Wszyscy o tym mówią, że był włoski ogier, że występował w filmach a nikt tego nie ma.
Ale to mam, oglądałem, no chłopie.
To pokaż, bo ja nie widziałem.
Ale kurwa ci pokażę po tym, po
Naprawdę
Pokażesz mi?
programie.
Naprawdę pokażesz mi?
Sylwester Stallone był gwiazdą porno?
Tak.
A wiesz o tym, że ten film był bardzo...
Tak, ale dobrze, to ci powiem, dlaczego ci pokażę.
Ja dole jestem w ciężkim szoku.
Bo ja jestem starym Tibijczykiem. I ja kiedyś bardzo dużo ekspiłem pod Kazordun, wiesz? I tak, tu mam zdjęcie dwarfów, tu proszę na zbliżenie, to są dwarfy z Kazordun.
Nie grałem w Tibie ani w...
I one dalej ze mną trzymają sztamę.
Mogę zobaczyć? Pokaż.
I ty powiedziałeś, że ty w tym filmie nie występowałeś, Adrian.
O.
Że nie ma z tym filmem nic wspólnego. A tak się stało,
Widzicie? Nie występowałeś w tym filmie, Adrian. I zaczyna pić wodę. Ja go mówię, mhm. Więc moim zdaniem, no to on wie, że no kuźwa nie powiedział całej prawdy, a powiedział prawdę taką, znaczy nie prawdę, ale powiedział tak, żeby siebie oczyścić i Amadeusz wyglądał na złą osobę. Bo myślał, że Wardęga, nie wiem, tego nie sprawdzi, jak mu trochę posłodzi. No przecież Polak, no ogarnij się, człowieku, ty jesteś, nie wiem, no tępy jesteś, nie wiem. Ale coś ci się pomieszało lekko w głowie i no nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie.
że one mi ten film wykopały.
No.
I go mam na telefonie. I ty tam, Adrian, występujesz. Ty, Filip Zabielski i trzecia osoba. Trzecia osoba nie jest influencerem. I faktycznie jest dziewczyna, dziewczyna
Widzieliście? No to pokazuje, jaki on jest kuźwa, no winny, nie? Bardzo widać, jak on się z tym, no głupio czuje. On na niego patrzał tak, wiesz, o co chodzi, tak ten. I znowu zaczyna pić wodę. Moim zdaniem, jak pijesz wodę i cały czas musisz coś brać, to jesteś bardzo zdenerwowany. I psycha, no nie siedzi najlepiej, więc wracając do walki Polaka i Ferrariego, szybko tu muszę powiedzieć, wydaje mi się, że no Ferrari wygrywa, bo on nie ma jednak, ma emocje, oni obydwaj mają emocje do tej walki, ale Ferrari nie jest taki, że ma złą psychę, Ferrari ma zajebistą psychę moim zdaniem, więc no tu Polaka może rozwalić właśnie grą mentalną do następnej konferencji, no i ogólnie, nie, przygotowania do walki i we walce, więc no zobaczymy.
tego nie nagrywa. Nakłamałeś mi w moim programie i bardzo mnie to wkurwiło.
Przestań.
No jak przestań, mam ten film w telefonie.
No to pokaż.
Mogę ci pokazać.
To pokaż.
Nie ma sprawy.
Ej, to jest film, na którym ktoś zapina typiarę, a wy sobie to pokazujecie?
Ale ja pokażę tylko mu, że to mam.
A dlaczego ty to oglądasz? <laughs> Jebane to jest, jebany internet, ja się wypisuję z tego.
Czekaj, poczekaj. Ja wejdę.
To jest chore.
Japczan jest zajebisty, Japczan i Malczyńscy są bardzo mocni. Bardzo mocni. O kurde. Pierdziele, zapominam, jak gadać po polsku, ja pierdzielę.
Kurwa.
Tylko wyciszę głos.
Pokaż.
I pałę Polaka oglądają.
<laughs> My jesteśmy w porządku.
Nie.
Masz filmiki jakoś?
Jest Filip. Tego tego nie znam.
Ja też nie, ja też nie.
Ostatnio taki... Dobra, nieważne.
No dla mnie to jest mina takiego kuźwa, co wie, że skłamał i teraz, wiesz, dostaje dowody i mówi: no nie no, ja, jak się z tego wykręcić mogę, nie? Dla mnie tak to wygląda, nie? Nie wiem, jak wam się wydaje. Dajcie w komentarzu, co wam się wydaje. Może gadam bzdury, nie? Ale no kuźwa, coś tu śmierdzi bardzo, bardzo mocno.
Nie no, aż tak
I to nie ja.
chyba krucho z zasięgami nie jest.
To jesteś ty, słychać twój głos, widać twoją twarz.
Ale klamę ma.
Mam jeszcze tam jakiś drugi materiał. Więc film się odnalazł, ale...
Pokaźny gigant.
No dobra, Polak, ale powiedz, dlaczego mi naściemiałeś?
Siedź na ciebie.
Widzisz? No śmiech, nie? Teraz to chcę zamienić śmiech, żeby się jakoś z tego wyplątać, nie? No ale no... Ja wam mówię, że od Wardęgi się nie wyplączesz. Nie ma szans na to. Wardęga, no dojdzie do prawdy, tak? No i jak wyjdzie, że Ferrari jednak miał rację, to no kurde, tyle Polak straci w oczach ludzi. I teraz wydaje mi się, że po tym stracił, bo to jest no naprawdę wielka afera na razie, co się dzieje tam. No bardzo dużo stracił w oczach swoich fanów, widzów, co go lubią, oglądają. No trochę chamsko się zachował, nie? Więc... I co? I ten płacz w jego filmiku, to nie wiem, teraz mam uwierzyć, że to był, nie wiem, prawdziwy? Że to on jest taki biedny? No proszę was, no kuźwa, widać, jaki to jest kuźwa, no kłamca teraz. O, na to wychodzi, że to jest kłamca, nie? I co, ryczał do filmiku, nie wiem, żeby wyświetlenia zdobyć, żeby właśnie tym przekonać ludzi, że on nie kłamie? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak on tak robi. Ja wiem, że tylko baby tak umią, a no nie wiedziałem, że taki dzban też tak umie.
No ci pokazałem, k***a, ten film, a ty
Ja nie
No, o co chodzi?
mówisz...
patrzyłem.
Pokaźny gigant.
Widzisz, k***a, nic w internecie nie ginie, nie? Ale powiem ci, co mnie ubolało, nie? Bo pojechałem do ciebie, wierząc, że ty mi powiesz prawdę. I ty mówisz, dziewczyna nagrywała, ja nie występowałem.
No.
Faktycznie taki film był, ale ja nie występowałem. A tak naprawdę to ty tam grasz główną rolę. To mnie
<laughs> Ja pierdzielę, co tak szczerze chciał wkopać Zabielskiego, ta? I wyszła prawda i on był głównym tym. Kuźwa, to jest taki dzban, nie? Ja tego Polaka no nie lubię, nie? Tak szczerze. Był moment, że go lubiłem, bo no Ferrari mnie wkurzał, na przykład po tym kopnięciu, jak się Ferrari trochę później zachowywał, no było chamskie to, tak? I no i wtedy też tak mówiłem, no szkoda Polaka, tak? No ale jak on później powiedział, że on, wiesz, myślał, że wygrał tą walkę i to wszystko, dobra, wygrał. Na papierze wygrał tą walkę, bo był faul.
No ale już leciałeś, człowieku. Już po tym uderzeniu leciałeś, tak szczerze, nie? No ale dobra, nie o to chodzi. Chodzi o to, że on jest kłamcą i no widać, jak on manipuluje swoimi, wiesz, widzami, widownią jego, że ryczy do filmiku i później, wiesz, ludzie mu wierzą, że to jest prawda, bo Ferrari na przykład nie ryczał na Instagramie, że on mówi prawdę, więc manipulacja to jest jedyna.
Tam jest tego Filipa.
Ja dole.
Nie? A nie szczailiście, że tak zmierzam do czegoś, że tak zmierzam, zmierzam.
Nie, ja już myślałem, że kurwa, ileż możesz o tym pierdolić, nie? Że taki temat ten.
Podbródkowy i się.
Gdzieś puenta.
A tutaj nagle filmik wyskakuje.
Gdzieś musiała siąść
Ja
No dobra, no nie spodziewałem się.
puenta, nie? Ale widzisz,
Ale co, no zgłosił kogokolwiek, stary.
Słucham?
Zgłosił kogokolwiek.
Powiem ci tak, z dźwiękiem słuchałem to, ta dziewczyna wielokrotnie prosi, nie nagrywajcie mnie, ale nie jest sztywna od wódki. Jest pijana, ale uważam, że gdyby
No to jeszcze gorzej moim zdaniem, no kuźwa, jak nie jest pijana i mówi, żeby ją nie nagrywali, oni nagrywają, no to co? No dla mnie to chore, nie? I nie chcę popierać bab, bo baby też czasami tak robią, że właśnie robią takie akcje i później po paru latach mówią, że nie chcieli tego robić, nie? A jednak w tym momencie chciały. Więc też nie można jej ufać na 100%, tak samo jak, nie wiesz, o sytuacji Leksia też nie można było, wiesz, ufać od razu, a ludzie, no, wierzyli w to, tak? Ja byłem jednym z nich, nie? Jak były dowody przedstawione przez Konopskiego, no to no, wyglądało to na Leksia, że był, nie? Tam, no, pedofilem, nie? Ale no jednak okazało się, że nie był. Ja nie mówię, bo ja lubię bardzo Konopskiego. Jak była ta drama, to pisałem z nim. No nie wiem, no chamsko się wtedy zachował Leksio, wydaje mi się, no ale były, wiesz, dwie strony zawsze jest dwie strony są zawsze, które wyjaśniają, tak, takie rzeczy, więc no nie wiem, no ja Konopskiego ciągle lubię, Leksia też tam no nie oglądam, ale no mam tam, wiesz, no jest on, nie, po prostu, nie, że ja go jakoś lubię, uwielbiam, ale no jest on, nie, więc...
chciała zejść, to by zeszła. Więc tutaj trzeba cię oczyścić, że na pewno nie zgwałciłeś.
Tak, ja też nie mówię, że on jest gwałcicielem, broń Boże, bo no nie jest taki, nie? Nie wydaje mi się, że takie rzeczy by zrobił. Ale okłamał już tym filmikiem, więc wiesz, o co chodzi, już ludzie mogą go takie coś bardziej podejrzewać, bo skłamał. Więc no nie wygląda to dobrze dla Polaka moim zdaniem.
Stary.
No to nie jest w ogóle ten film z tego dnia, to nie jest to.
To jest dokładnie ten film, potwierdzał mi to Nitro z Sandrą.
Nie.
To ile wy macie filmików, jak się ruchacie? O co tu chodzi, kurwa?
Nie, stary, to
Jest
No, to nie jest ten film z tego dnia, ale Nitro potwierdził. I teraz będzie zmiana na pewno tematu, tak jak pamiętam chyba jak oglądałem ten filmik, więc... No mówię, no to jest debil, nie? Dzban, kłamca, manipulant. No nie można takim wierzyć, nie? Nie można takim wierzyć. Dlatego trzeba czekać, aż Wardega do każdej sytuacji, no jak to powiedzieć, no się przyjrzy i zobaczy, co jest prawdą i nam powie, bo no tak to nie można chyba nikomu ufać na razie. W internecie, moim zdaniem.
Styropian, jest to film na styropianie, to jest dokładnie ten film, o którym
Polski ogier.
Nie.
mówił cały internet. Film z budowy.
Nie. Nie, stary, to nie jest ten film. No to ci mówię, no. Stary, słuchaj, ja ci powiem teraz jedną rzecz.
No.
Każdy był młody, popełniał jakieś głupoty, nie?
No i zajebiście, no. To nie on, ale popełniali błędy, jak byli młodzi. No weź się, kuźwa, wstań, rozpędź i zaryb głową o kuźwa ścianę, nie, debilu. Debilu. Ty debilu. Ty dzbanie, ty dzbanie.
Ja wiesz, ja też się nie lubię chwalić, wiesz, tam jakimiś swoimi przygodami, jakimiś życiowymi i tak dalej.
Nie, jasne.
Nie chciałbym, żeby ktoś mnie też łączył, że jestem jakąś osobą, wiesz o co chodzi, homoseksualną czy biseksualną, wiesz.
Przecież to nawet nie chciał takie coś, no ja... Nie no, to jest, nie no, dzban, nie chce mi się tego dalej oglądać, nie? Kłamca, manipulant i tyle moim zdaniem. Więc, no, Wardęga, jesteś wielki, nie? Dziękuję ci za no, takie rzeczy, takie dokonania, że jednak doszedł do tego i pokazał, że Ferrari jednak może nie kłamie, a to jednak Polak nie mówi prawdy i ryczy na filmikach dla wyświetleń i żeby ludzie mu uwierzyli. I nawet Filipa Zabielskiego kuźwa w to pląta, który no był tam niby, ale nie był głównym, niby Polak był głównym, więc no nie wiem, coś mi tu śmierdzi, nie? Polak to dzban, manipulant i walić takich. Oby wam się podobał filmik, dajcie znać, co myślicie o tym filmiku i o tej sytuacji, o aferze budowlanej. No i zobaczymy się w następnym filmiku. Ja idę na siłownię. Nara.